Strony Haker i będziemy grać w Among Usa. Dołączamy na serwer. Jesteśmy. Ile mamy impostorów? Mamy trzech impostorów. Mhm. Nikt nie dołącza. To ja też wychodzę. Wchodzimy na inny. A, no to na ten. Zaczynamy? Daj, zaczynajmy. Startuj dalej. Startujemy. Jest dwóch impostorów. Zobaczymy, kim będę. Jestem crewmate'em. Dobra. Inżynierem jestem. O, ile tasków. O, widzi, jak się skanuje. Więc, je, więc jest super, bo wie, że jestem czysty. Mega dużo tasków jest. Ile tych tasków? Dobra. Wątpię, żebyś wygrał. I już mnie zabił. Czerwony. Nie widział chyba tego. Szkoda. No, niebieski jest impostorem. Niebieski i czerwony jest. To się dowiedziałem od szarego. Mm. A ktoś wygląda prawie tak samo jak ja.
Nie pamięta nazwy. Proszę, dajcie nam tego czerwonego albo niebieskiego. Bo tam napisał, że niebieski jest impostorem. No nie, no co to ma być? Dobra. Będziemy robić taski jako duch. I też będziemy ich śledzić. Jako dusek. Pyk. Jeszcze jest karta i... O dwa, admin i... A, i to tyle. Chyba. A nie, jeszcze nie, jeszcze chyba security jest. Co zabił? Tak, security. No i to już wiem, że niebieski jest impostorem. I czerwony. A szybko poszło mi te taski. Aha. A, Agatka była. A, bo on się zamienił pewnie. Trudno. Jaki jest kill cooldown? trzydzieści sekund. To nie jest tak źle. Mm, a jest long task? Są trzy long taski. Oho. No dobra. Aha, każde chwalenie i się dostaje bana. To dziwnie. I kim jestem? Crewmate. Jestem ciągle tym crewmate'em. I znowu inżynier. I... A nie, jest tak tyle samo tasków jest. Wolę nie używać venta przy ludziach, bo jeszcze mnie... Jeszcze mnie, jeszcze mi klikną guzik. A, a nie, tu nic nie mam. A w weaponsach mam. No co? Nie no, ja nie jestem przecież. No, a kto zagłosował Sigma? Ja...
Ja Enk. Nie, nie jestem. Tylko po to był ten guzik, że jestem, że ja węd, a jestem inżynierem. Nie wiem, skip chyba. Skipa dajemy. Każde chwalenie się ban. Aha. Nie będę nikogo chwalił. No skip, skip. No czemu na mnie? Ale jestem inżynierem. A zresztą. No mówiłem, że jestem inżynierem. Mnie nie słuchali. Nie mają jednego mniej. Co tam słychać na kamerkach? Nic. Ile jeszcze tyle tasków mi zostało? O nie, najgorszy task. No. No nienawidzę tego. Jedno, drugie. Jest, udało się. Jeszcze weaponsy. I nawigacja. No. Aha. To fajnie. Mhm. No mam się żółty. Nie, nie zmienił chyba. Nie, nie zmienił chyba ustawień. Będzie się kill cooldown, piętnaście sekund, o kur... A speed jest wolny. No to będzie ciężko. Inżynierów. A, jak to sprawdzić? Nie da się. A, ja nie mogę. Może tylko ten. No to wszyscy wychodzą, to ja też. To ja też. O Boże, ile serwerów. Zagramy na tym. Dobra. Jesteśmy.
Skipujemy. Ilu jest tych impostorów? Dwóch? No nie. No to, no to crewmate wygrają. To jest ile? trzynaście na piętnaście. Jest dwóch impostorów, to crewmate wygrają i tak. Proszę, impostor. Impostor. Crewmate. Crewmate. Ale jest mało tasków, jest super. Pyk. Idziemy, no, idziemy robić najgorszego taska. Czyli to. Ty, ty. Pyk, pyk. Ty, ty, pyk. Światła zgasły. No, co to, co to miało być? Pink i banana są impostorami. No co za... Najpierw mnie wywalają, później mnie killają i... I co? Nie mogę sobie po prostu pograć. Pink jest i banana. No. Hmm. Szkoda, nie ma żadnych podejrzeń. Hmm. Nie wiem. Nikt na nikogo nie, nie daje oskarżeń. To jest mega dziwne, bo zawsze jak gram, to zawsze dają oskarżenia. O, skipa najlepiej, nie? Najlepiej cały czas dawać skipy, to będzie, to będzie łatwa wygrana dla nas. O Boże. Ile mam tych tasków jeszcze? Jeszcze mam w adminie, w śledzach i nawigacji. Ale pewnie mi się dorobię, na pewno. Mam w wencie task. O. Nawigacji. Wszyscy skipnęli prawie.
Kipet. O, mogę kogoś ochronić. No to super. Ale na razie tego nie będę robił. A może jednak. Jego ochronie. Dobra. I kartę robimy. Karta, karta, karta. Pyk. Pyk. Dobra. I... A i to tyle. Okej. No dobra. No to... To nic nie będę robił. Ile tasków? Dobra. A! A to jest jakiś kill. Nie ma tu killa na kamerach. O, będzie? Nie będzie. Nie będzie. Okej. I ciało, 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 ciało. Nie ma, nie. Hmm. No, jakieś podejrzenia? Cza... Czarny węd przebiegł obok ciała. Mhm. Czarny, cza... wszyscy na czarnego, czarny nie jest. Jest pink i banana. Chyba że on się zamienił. No to, to wtedy rozumiem. Mhm. Ciemny zielony. Na czarnego wszyscy. Mhm. Czarny impo. Możliwe, że nie jest impostorem czarny. Ale wątpię w to. No wszyscy na czarnego dali. Tylko on jeszcze nie zagłosował. On pewnie tak nie będzie. Pewnie nie będzie głosował. Napisał sam na siebie. No głosuj dalej. Nie chce mi się trzydzieści sekund czekać. trzydzieści jeden. No głosuj. No czarny. Czarny. Proszę cię, głosuj. Albo dobra, już nie musisz głosować, bo już jest mało sekund.
Wszyscy na niego. Wszyscy dosłownie na niego dali. Mm. Nie mam co robić, więc będę kogoś chronił. E... Banana to jest. To jest impostorem. Banana i kto? Ba banana i Pink jest. Pink. Mhm. Guzior. To co wtedy? Co się dzieje? Halo? Frano? No nie, przecież my tak przegramy. To wystarczy, że raz, dwa, trzy, cztery osoby wywalą i przegramy. O Boże. Niech im powozy. Aha. O Boże. Ciągle guziory są walane i, wywala i wywalone crewmate'ów jest. Są. Będę chronił tego, który będzie blisko Pinka. Nowy reaktor. A nie, wcześniej było dwa. Pink jedzie to naprawić. Nie, kill nie był chyba. Chociaż. Nie. Może być double kill. Nie wiem, czy go ochronić, czy nie. Nie, nie, nie chronię go jeszcze, bo jest na kamerę, więc... Chociaż w sumie... No nie. Ile ludzi? Ile tu ludzi? Jeden zwentował. To jest grane. Ile tu ludzi? Ten tu, ten tu. A, to tylko... No nie trafiłem chyba. Redsus? No i no nie, no. Jeszcze dwóch, no aha. Jeszcze wystarczy, że dwóch wywalą i, prze, i my przegramy. No i tak na banana, na banana, na banana, banan impo.
A dziwne, że oni nie zabijali. Mogli zrobić double killa. Hm. Tak, to banan. Banan, dwóch na banana zagłosuje chyba. Tylko że... P- proszę, żeby wywalili impostora. Proszę. Mm. No, jest, jest, jest. Udało się. Mamy jeszcze szansę to wygrać. Bo impostor już poleciał. Co? On nie był? A to on się przebrał we mnie. Przebrał się. O, kuchnia. To jest lipa. No to pinka. Pinka chronimy. Chyba ten jest. To nie wiem. Co się dzieje? Ja już nie wiem, co tu się dzieje. No, teraz jednego wywalili. Wystarczy, że teraz z- złego wywalą i już jest przegrana. Czyli banana nie był. To możliwe, że to był brąz. Brązowy możliwe, że to był. No. Brązowy. Brąz, brąz. Wszyscy na brąza. No. Tam pyta się, kto impo. Ja nie wiem. Ja już w sumie nie wiem. Wiem, że Pinka. Ale kto drugi, to nie wiem. Podejrzewam brąza. Mhm. Ale wiem, on nie był impostorem. Już przegrali. Chociaż był, nie no, wątpię, że on był. Co był jednak impostorem? O Boże święty, ja już nie wiem, co tu się dzieje. O Boże. Nie wiem, co tu się dzieje. Dam ci znowu czekają ten guzik. Może on zabije? Wystarczy, że jedną osobę zabije chyba. No, gdzie? O, tutaj. Są tacy szybcy, że ja nie wiem, kiedy użyć ochrony. No. Tu jest. To za... A nie. Co tu się dzieje? Ping, ping. I może wygramy na taski. O Boże, co tu się mi... Co tu się stało? Co tu się stało? No dobra.
Może wygramy na taski. To w końcu. Róż, tak, róż. To jest różowy. Nie wiem właśnie. Moim zdaniem różowy. Tak, to różowy. Jest. Chyba wygrana. A jak nie, to nie wiem. A na pewno różowy był. Wiedziałem. Wygrana! Easy win. dziesięć tysięcy mam tego. Uff. Gramy. Impostorów. Zobaczymy, kim będę. Będę, będę, będę i, i... Jezus Maria, znowu ten crewmate. No już, już wolę mieć na przykład Noisemakera. Aha, po co ja w tą stronę poszedłem? Jak ja tam mam taski. Nie wiem. Jak mi portki dziwnie latają tak. Czasami. Dobra, idziemy do storage'a. Chociaż ma kill? A już myślałem, że kill. Paliwko. Już drugi raz pewnie będę mieć to paliwko. A, pójdę dołem. Pyk. Nawigacja. O. O. No dalej. Łączcie się. O. Nie umiem tego robić. O. Security i paliwko. Dodawanie. Ciało. Blue zgłosił grę, nie żyje. Gdzie, gdzie pytania? Reaktor, reaktor. Mało ludzi jest. Czarny. Napiszę, że czarny mnie gonił.
Trochę. Nie wiem, czemu nie mogę tak dokończyć tego. Ale na czarnego, bo on podejrzany jest. Może... Niebieski jest, ktoś napisał. Napisał chyba Skibidi. Tak? No Skibidi. Ale nie dałem na czarnego, bo on... O Boże, jaki ma brzydki nick. Głosuj! Czyli w reaktorze jest to ciało. Mhm. O Boże. Remis ciągle. Super. O, on ma skan? Skan ma, skan ma, Skibidi ma skan. Jest czysty. To tam mam security i będę mieć jeszcze raz paliwko. O, dobra. Najważniejsze jest to, że tak szybko nie odpadłem. Że nie zginąłem. Jeszcze mam tak, paliwko. Tak. No, o Boże, nie mogło to pójść minutę temu, bym skończył swoje taski. Czyli niebieski mówią, że niebieski. Niebieski. Banana impostor. Dobra, to na banana. Banana i skibidi. Znaczy nie, banana i blue. Na banana. By mu zaufali. Tak, Skibidi jest clear. Skibidi czysty. No i na niego. I pytanie, czy był impostorem? Bo jak nie, to jej zrobię jeszcze jednego killa i ponad. Był impostorem. A, już wszystkie, wszyscy. Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.